Szanuję swoje pieniądze i nie chciałbym ich wydać na urządzenie, którego później będę żałował. Ale jak w takim razie wybrać to urządzenie? Niedawno to ja byłem przed wyborem, na co wydać pieniądze i jak wydać je w najlepszy sposób, tak aby później cieszyć się ze swojego zakupu. To, czy szukasz drukarki dla siebie, dla kogoś z rodziny, albo do swojego biznesu, nie ma większego znaczenia.
Na prezent.
Może zacznijmy od tego, co, a raczej z jakiego materiału będziesz chciał drukować swoje modele. Rynek konsumenckich drukarek 3D możemy podzielić na dwie kategorie. Pierwsze to drukarki drukujące żywicą, a drugie to drukarki drukujące plastikiem. I plastikiem mówię tutaj dlatego, że możemy znaleźć wiele rodzajów plastików, takich jak PLA, PETG, ABS czy na przykład ASA. Jak już to wiemy, to warto się zainteresować czym innym. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jakiej wielkości głównie wydruki będziemy tworzyć. Bo tak naprawdę możemy zamknąć się w kategorii wydruków 2, 3 czy 5 cm, albo wydrukach, które będą zaczynać się od 10 cm i iść w górę do na przykład 20 czy 30 cm. I warto tutaj zaznaczyć, że mówimy o modelach drukowanych w całości, bo każdy model można podzielić na mniejsze części i wydrukować go prawie że na każdej drukarce. Ale nie o to tutaj chodzi. Jeśli potrzebowałbym drukarki do małych elementów, które mają dużo detali, tak jak na przykład figurki, to zainteresowałbym się drukarkami DLP, czyli drukującymi żywicami. DLP jest to skrót od Digital Light Processing. Ważne jest, aby wiedzieć przynajmniej w minimalnym stopniu, jak takie drukowanie wygląda. Do naczynia wlewamy ciecz. Żywica jest to taka specjalna substancja, która po zetknięciu się z odpowiednim światłem utwardza się. Między światłem a pojemnikiem znajduje się ekran. Taki ekran jak w naszym telefonie albo w tablecie. W momencie, kiedy wiązka przechodzi przez ten ekran, na ekranie wyświetlony jest kształt warstwy, którą będziemy drukować, a reszta część ekranu blokuje przechodzące światło. Aby wydruk nie przyczepił się do dna pojemnika, to bardzo blisko dna ustawiona jest powierzchnia, do której ten wydruk będzie miał się przyklejać. Za każdym razem, gdy dana warstwa się utwardzi i przyklei do tej powierzchni, no to ta powierzchnia odjeżdża troszeczkę wyżej, po to, aby zrobić miejsce kolejnej warstwie. A rezultatem takiego działania jest pewna ciekawa właściwość. Mianowicie nieważne, czy drukowana jest jedna figurka, czy wiele figurek o tej samej wysokości, druk będzie trwał tyle samo czasu, ponieważ jedna warstwa może mieć wielkość tej całej powierzchni, do której pierwsza warstwa będzie przyklejana. Ale to nie jest koniec. Wydruk, mimo że jest już wstępnie utwardzony, to nie jest jeszcze gotowy. Nie pomijając faktu, że znajdował się on przed chwilą w pojemniku z cieczą, która uznawana jest za toksyczną. I ta ciecz nie powinna mieć kontaktu z naszą skórą, a to właśnie nasz model po pierwsze jest z niej wykonany, a po drugie jeszcze jest od niej mokry i w sumie z niej ocieka. Dlatego w takim wypadku należy nasz wydruk wyczyścić w alkoholu izopropylowym. Czyli tak naprawdę czytaj, są to kolejne koszty. Tak jak i rękawiczki, masa ręczników papierowych, czy też zakup kolejnego urządzenia przeznaczonego tylko do czyszczenia i ostatecznego utwardzania naszego modelu. No i jeszcze... Nie no dobra, żartowałem. Po takim procesie dopiero otrzymujemy gotowy wydruk, który następnie możemy pomalować albo zrobić z nim cokolwiek innego. Ale cofnijmy się kawałek.
Co jeśli potrzebowałbym drukarki do dużych elementów, które nie posiadają bardzo dużo małych detali, to wybrałbym drukarki z technologii FDM, czyli Fused Deposition Modeling. Plastik nawinięty na szpulę w formie takiego długiego sznurka przepuszczany jest przez element grzejący, który ten plastik właśnie topi. Następnie, tak jakbyś rysował długopisem na kartce, rysujesz taki element, który chciałbyś wydrukować, a następnie nakładał to warstwa po warstwie. Do momentu, aż w końcu po nałożeniu odpowiedniej ilości warstw wyszedłby Ci Twój model. Tutaj niestety dodawanie kolejnych elementów do wydruku będzie zwiększało czas wydruku ich wszystkich. A to dlatego, że tak jak w przypadku rysowania na kartce, musiałbyś więcej tych modeli narysować i nakładać na siebie dalej. Ale tutaj dla porównania z wcześniejszym przykładem, taki model już po wydrukowaniu jest prawie że gotowy. Należy, jeśli jest tylko to potrzebne, usunąć supporty, czyli po prostu podpory. Podpory, jak sama nazwa mówi, są to elementy, które będą podpierały części modelu, które w innym wypadku wydrukowane zostałyby w powietrzu. Swoją drogą w drukarkach drukujących żywicą też taki zabieg należy przeprowadzić. Czyli na początku dodać podpory w programie tnącym, a już po zakończeniu wydruku się ich pozbyć. Naciśnij przycisk subskrypcji, aby nie pominąć kolejnych technologicznych filmów, w których będziesz mógł się na przykład dowiedzieć, jak taki model przygotować albo dostosować ustawienia pod konkretny model. I nie zapomnij o łapce w górę, jeśli wiedza z tego filmu może Ci się przydać. Ale czy to wszystko? Czy to wystarczy, żeby wybrać najlepszą dla siebie drukarkę? Próg wejścia w druk 3D nie jest wcale mały. Trzeba mieć zajawkę, ale też i chęci, aby po krótkim czasie nie odłożyć naszej drukarki po prostu w kąt. Jednak istnieje dużo filmów na YouTubie, tak jak i ten, ale też dużo grup na Facebooku, gdzie społeczność podpowie Wam, jak poradzić sobie z napotkanymi problemami. Z samym drukiem modeli 3D już nie powinno być większego problemu. Mniej atrakcyjnie jednak to wygląda, gdybyś sam chciał tworzyć swoje własne modele 3D, a później je drukował. Moim zdaniem, czy to młodsze dziecko, czy osoba starsza, która pierwszy raz spotyka się z drukiem 3D, przy lekkim nakładzie pracy i czasu zdecydowanie sobie poradzi. Zastanawiałeś się, jak wygląda wsparcie techniczne? Po prostu go nie ma. Nie ma go. Nie no, jasne, jasne. Dostajesz nowiutką drukarkę i jeśli coś odpadło, połamało się w transporcie lub po prostu nie działa, no to pewnie dostaniesz zwrot pieniędzy albo firma prześle Ci te problematyczne elementy za darmo. Ale już wymontowanie tych wadliwych rzeczy i zamontowanie ich z powrotem leży dokładnie po Twojej stronie. No ewentualnie czasami możesz szukać pomocy na czacie na stronie producenta.
Ej, słyszysz mnie?
Co? Halo?
Zapomniałeś o najważniejszym.
Co? O czym? O czym?
Ile potrzeba sianka?
A, no jasne, najważniejsze. I odpowiedzi na to pytanie pewnie się spodziewasz. Zależy, ale postaram Ci się to ułatwić. Jeśli chodzi o drukarki te z żywicą, to jest paru popularnych producentów, takich jak Anycubic, Creality, czy też Prusa z ich drukarką SL1S. Przy wyborze zwróć uwagę na wielkość pola roboczego, rozdzielczość ekranu. Czym jest ona większa, tym lepsza będzie jakość Twojego wydruku. Ale czasami może to spowodować, że sam wydruk będzie trwał po prostu dłużej. I co najważniejsze, to typ ekranu, co też będzie przekładało się na szybkość druku. W większości przypadków już i tak te drukarki będą w znacznej większości wyposażone w ekrany monochromatyczne, bo jest to już standard, ale i tak warto się temu przyjrzeć. Te z innymi ekranami będą wolniej drukować, ponieważ światło potrzebne do utwardzania będzie przechodziło przez te ekrany znacznie wolniej, przez co każda warstwa będzie musiała drukować się dłużej, aby z taką samą intensywnością naświetlić daną warstwę. Przy wyborze drukarki FDM rynek wygląda zgoła inaczej. Jeszcze niedawno można było powiedzieć, że liderem rynku mogła być już wcześniej wspomniana firma Prusa. Sprzedawała ona drukarki cechujące się dobrą jakością druku, małą ilością problemów, czy po prostu niezawodnością, ale też w miarę przyzwoitą ceną. A jej głównymi produktami są drukarki z serii MK i tutaj numerek serii, czyli MK1, 2, 3 i tak dalej, ale też Prusa Mini. Jednak jakiś czas temu na rynku pojawiła się konkurencja w formie firmy Bambulab. Jej drukarki, można powiedzieć, że podbiły rynek natychmiastowo. Główny, najdroższy model Bambu X1C w nieco wyższej od Prusy cenie przychodził z dużym ekranem dotykowym, autokalibracją drgań, laserem LiDAR, pomagającym przy ustawieniu pierwszej warstwy, co jest naprawdę ważne w druku 3D, ale co najważniejsze, była to drukarka pozwalająca drukować znacznie szybciej od Prusy. I tak, pozwalała, bo z tego co wiem, Prusa się lekko ocknęła i wypuściła update'y do swoich software'ów, aby jej drukarki mogły też drukować nieco szybciej. Na domiar tego do Bambu można kupić moduł AMS, pozwalający drukować w nawet 4 kolorach. Z tym, że przez to, że jest to moduł, takich modułów można doczepić więcej, tak aby można było drukować nawet z 16 kolorów. Ale to nie ta drukarka była największą niespodzianką od Bambulab, ponieważ jakiś czas później został wypuszczony model P1P, czyli okrojona wersja tej dużo droższej. Może i bez ekranu dotykowego, bez laseru LiDAR, ale nadal drukująca dokładnie tak samo jak jej poprzedniczka. A jej koszt to była zaledwie połowa. Kolejną drukarką była już P1S, czyli tak naprawdę P1P, jednak ta posiadała zabudowaną komorę, przez co umożliwiała ona drukowanie takimi filamentami jak na przykład ABS. Najciekawsze jednak jeszcze przed nami. Kolejna drukarka wypuszczona przez Bambulab pod względem wielkości pola roboczego jest najmniejsza, ale tak samo jak i jej cena. A jakość drukowania prawie w ogóle lub nawet wcale nie różni się od tych wcześniejszych. Dokupić do niej można również wcześniej wspomniany AMS, który w porównaniu do tego z Prusy jest bardziej niezawodny. I ceny małej drukarki od Bambu, a od Prusy są zdecydowanie podobne. Jednak Bambu ostatnio wypuściła drukarkę, która jest bezpośrednim konkurentem oryginalnej Prusy MK. I tak jak poprzednio, moim zdaniem Bambu wygrywa szybkością, łatwością w obsłudze, a przede wszystkim ceną, ponieważ na ten moment drukarka od Bambu jest o prawie połowę tańsza niż Prusa. I nie, nikt mi nie zapłacił za te słowa. A myślę, że to, że ja wymieniłem swoją Prusę na dwie drukarki od Bambu, mówi po prostu samo za siebie. To były bezpieczne przykłady drukarek, które jeśli kupisz, to na pewno się na nich nie zawiedziesz. Ale na rynku z całą pewnością można znaleźć też drukarki tańsze i będą to odpowiedniki wcześniej wspomnianych drukarek, które prawdopodobnie też będą drukowały z bardzo dobrą jakością. Ale mogą na przykład nie posiadać takich udogodnień jak automatyczne poziomowanie stołu, mogą mieć problemy z samym drukowaniem, albo po prostu będą wymagały dłuższej pracy, czy też samodzielnej, ręcznej ich kalibracji, po to, aby drukowały po prostu przyzwoicie. Także jeśli nie jesteś zainteresowany tymi drukami z wyższej półki, warto się zastanowić nad tymi samymi firmami drukarek, jak w przypadku tych żywicznych, czyli po prostu Anycubic lub Creality, albo sprawdzić rynek drukarek z drugiej ręki. Anycubic i Creality są to chińskie firmy, ale ich drukarki są na dobrym poziomie.